A w dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat jednej z głównych postaci w Assassin's Creed Shadows. Mowa tutaj o Naoe Fujibayashi, a to za sprawą tego, że pojawił się niedawno wywiad, w którym zostały poruszone takie wątki jak jej przeszłość, cechy charakteru, czy też motywy, które nią kierują w samej grze. No a na wstępie jeszcze chciałbym podziękować wspierającym, no i subskrybującym, bo jest nas już tyle. A jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć poprzednich materiałów, chociażby jak ten o rewolucji w skradaniu, czy też ostatniego newsowego, w którym poruszyliśmy powrót Bractwa Asasynów w Assassin's Creed Shadows, czy też kwestię kryjówki, no i jeszcze kilku innych ciekawych informacji, to serdecznie Was zapraszam. No a w tym momencie już lecimy z tematem. Tak więc Naoe pochodzi z odległego miejsca w środku kraju, z prowincji Iga, z terenów wiejskich. Lokalizacja nie jest przypadkowa, z tego względu, że to właśnie z tych rejonów pochodzi, wywodzi się shinobi, czy też potocznie mówiąc ninja. Naoe nie wie zbyt dużo o swoim pochodzeniu, jednak wie, czym jest shinobi i że do nich należy, a to już coś znaczy. W sztuce shinobi szkolił ją ojciec Fujibayashi Nagato, natomiast o matce nie wie zbyt wiele, poza tym, że już odeszła. Ciekawe, jakie są powody niewtajemniczenia Naoe właśnie w historię matki. Czy może jest to powiązane z Bractwem Asasynów, czy może bardziej z samą Shao Jun, która to jest po części założycielką właśnie bractwa, które działa na terenie Japonii. Bardzo ciekawy wątek i mam nadzieję, że ujawnią właśnie całą tą historię, która za nią stoi i że będzie ona interesująca. W 1579 roku prowincja Iga została najechana przez Odę Nobunagę, co znamy z historii, ale i mogliśmy zobaczyć na zwiastunie gry. Przez to wydarzenie Naoe zostanie wciągnięta w wojnę. Można by powiedzieć, że wbrew jej woli. Wyrwana z odizolowanej wioski, znajdującej się głęboko w prowincji Iga, zostaje wrzucona do prawdziwego świata, dzięki któremu dowie się, że nie jest tylko shinobi i że istnieje coś więcej. Tajemnica dotycząca jakiegoś rodzaju shinobi. Oczywiście jakiegoś rodzaju shinobi to chodzi tutaj na pewno o Bractwo Asasynów. Stąd też właśnie pochodziły moje domysły w poprzednim materiale o tym Bractwie Asasynów, bo była mowa gdzieś wcześniej, że będziemy tworzyć gildię shinobi u nas w kryjówce, czy też ligę shinobi. No i jak dla mnie jest to oczywiste, że będziemy po prostu tam werbować asasynów. A przynajmniej mam taką wielką nadzieję. Główną motywacją Naoe ma być obowiązek spełnienia obietnicy zemsty, którą dała swojej rodzinie, czy też komuś bliskiemu. No i tutaj z pewnością jest to taka historia generyczna, czyli prawdopodobnie zabili nam ojca czy kogoś bliskiego, no i w wyniku tego na łożu śmierci my obiecaliśmy zemstę.
Tutaj jeszcze jest jeden taki niuans, bo jest postać Yujiro, która to może odgrywać większą rolę właśnie w kwestii opowiadania historii Naoe w fabule Assassin's Creed Shadows. Ale o tym dalej w tym materiale. Tym samym na swojej drodze Naoe odkrywa świat w potrzebie. Zaczyna naprawdę doceniać wartości, których nauczył ją ojciec. No i tutaj prawdopodobnie chodzi w dużej mierze o takie wartości jak, czy tam cechy nawet, empatię, zdolność postawienia się w czyjejś sytuacji, walkę o wyższe dobro, o pomoc słabszym, o nieunoszenie się honorem ponad sprawy maluczkich. O to, że jest ona tylko narzędziem w wielkim mechanizmie. No a ostatecznie zapewne o to, o co zawsze chodzi w serii Assassin's Creed, czyli
We work in the dark to serve the light. We are assassins.
w fabule mamy doświadczyć różnych punktów widzenia. Pierwszy, jeżeli chodzi o Naoe, ma on nam przedstawiać świat z perspektywy ciężko pracujących parobków, zwykłej codzienności i bliskości. Taki przyziemny świat. Z kolei perspektywa Yasuke ma nas wprowadzić w szlachectwo epoki Azuchi Momoyama, czyli rzut oka na wyższe sfery, czyli po prostu przeciwieństwo świata Naoe. Historia naszej bohaterki jest bardzo mocno powiązana z umiejętnościami postaci, które obejmują linkę z hakiem, która pozwala jej szybko wspinać się po wysokich konstrukcjach, kunai i bomby dymne, które pozwolą jej odwracać uwagę celów oraz ukryte ostrze, charakterystyczną broń asasyna, której może użyć do eliminowania swoich celów. Każdy przedmiot jest powiązany z elementem z jej historii, a konkretnie z umiejętnościami przetrwania, które przekazał jej ojciec. Ukryte ostrze zostało podarowane przez jej ojca i dowiemy się trochę więcej, co to oznacza. No właśnie, co to oznacza? No to my jesteśmy świadomi, znając serię, że był on asasynem albo był powiązany po prostu z bractwem i z jakiegoś powodu posiadał to ukryte ostrze, tak jak przynajmniej miało to miejsce na przykład w Valhalli, gdzie Eivor nie był asasynem, ale posiadał ukryte ostrze, gdyż dostał je w prezencie od Basima albo od Sigurda, ale przekazał je wcześniej Basim. Oczywiście ja osobiście mam nadzieję, że ojciec podczas momentu, gdy będzie przekazywał nam to ukryte ostrze, to pojawi się historia związana z bractwem w tym regionie, no i wdrożenie naszej bohaterki w jego funkcjonowanie. Możliwe, że po zagłębieniu się w cel bractwa dopiero Naoe zrozumie wagę tego, co uczył ją ojciec, co chciał jej przekazać. No i ponownie mam nadzieję, że będzie ta historia powiązana bezpośrednio zarówno i z matką Naoe, no i z Shao Jun. Jeżeli chodzi o cechy charakteru Naoe, no to ma być ona bardzo porywcza i emocjonalna, co w mojej opinii nie do końca współgra z charakterystyką shinobi czy też ninja, no bo on raczej powinien być opanowany i cierpliwy, wyczekując w cieniu odpowiedniego momentu z wyprowadzeniem zabójczego ciosu. Możliwe w sumie, że doświadczymy w fabule przemiany właśnie Naoe z młodej, impulsywnej, pełnej agresji dziewczyny wyrośnie stanowcza, wyważona i opanowana shinobi asasynka.
Mam taką nadzieję, bo zawsze takie historie przemian jak najbardziej przypadają do gustu większości. Jeżeli chodzi o umiejętności, to zostało wspomniane, że Naoe to najszybszy asasyn w historii serii. No i tutaj wydaje mi się, że jak najbardziej może mieć to miejsce. Tym bardziej, że widzimy po zwiastunach, jak to się prezentuje i jest ona naprawdę zwinna i szybka. Aczkolwiek jak sobie tak trochę sięgnę pamięcią do Assassin's Creed Odyssey, to pamiętam, że Cassandra niesamowicie szybko oddawała ciosy i nie wydaje mi się, żeby Naoe była konkurencyjna na tym polu, ale to tylko moje wspomnienia, nie weryfikowałem tego. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy mam rację, czy może źle pamiętam. Tutaj od razu przy umiejętnościach, no to z ciekawostek, w grze będzie można wykonać swój własny bieg Naruto, czyli wiecie, ręce do tyłu, pochylenie i cała naprzód. Nie wiem dokładnie, jaki to może mieć cel poza takim memicznym, żeby ludzie to nagrywali i wrzucili jakieś kompilacje czy memy z tego tworzyli, no bo takiego realnego celu to raczej nie widzę. Ale może po prostu taki easter egg to fajna rzecz. No i tym samym docieramy do tej tajemniczej postaci Yujiro, o której wspomniałem wcześniej, praktycznie na początku materiału. No i chodzi tutaj o to, że dostaliśmy po pierwsze screena Naoe siedzącą razem z nim gdzieś tutaj malując coś, ucząc się, coś w tym rodzaju, ale co ważniejsze, no to mieliśmy tam taki zapisek, że ma być bardzo istotnym punktem w historii Naoe, a sama nasza protagonistka ma go uważać za przyszłość Japonii. I co to oznacza? To prawdę mówiąc, że nie wiemy do końca, czy cała historia Naoe będzie lawirować wokół jego postaci, czy to z nim była związana właśnie ta obietnica, którą Naoe ma poczynić na początku fabuły, w sensie a propos tej zemsty, czy to było związane właśnie z tym chłopcem, czy o co dokładnie chodzi? Prawdę mówiąc nie wiemy. Jest to, tak jak wspomniałem, tajemnicza postać i miejmy nadzieję, że albo trochę nam Ubisoft rozjaśni, jak dostaniemy zwiastun fabularny, chociaż ja bym raczej skłaniał się ku tej opcji, żebyśmy sami poznali tą historię już grając w grę, a nie tak, żeby w teaserze ujawnili nam jakieś ważne plot twisty z fabuły. No i na koniec zostawię was z kilkoma pytaniami. Oczywiście, jak myślicie, kim będzie ta postać Yujiro, jak wam się wydaje? Czy matka Naoe ma powiązanie z Shao Jun, czy też może z Assassinami, z całym bractwem? Czy odgrywa jakąś ważniejszą rolę, a może po prostu była przypadkową kobietą w tym całym fabularnym mętliku? No i oczywiście najważniejsze, czy spotkamy Shao Jun w Assassin's Creed Shadows. No a w tym momencie zapraszam was do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami związanymi z serią Assassin's Creed. Zapraszam do wspierania, jeżeli chcecie zyskać wcześniejszy dostęp do materiałów. No i oczywiście, jeżeli chcecie mnie wesprzeć również. No i do poprzednich materiałów, czy to właśnie o rewolucji w skradaniu, czy to do powrotu bractwa i kryjówki i no ostatniego materiału newsowego.
Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.